Dostali.
Tych emocji, takiego właśnie nawet takiego, jeżeli ich nie czujesz, to nawet takiego zagrania trochę tego, nie? Żeby trochę podkręcić.
Wiesz, tak zjadłaś ten sos, tak w sumie nie wiadomo, czy to ci nie smakowało.
Prawie umarła tam. Daj jej spokój.
Nie wyglądała, jakby umierała. I I nic nie powiedziała też, jak się czuje, czy o Jezu, jakie straszne, to jest takie ostre.
A umierała.
Bo zażarło mi usta, mam czerwoną twarz.
No i czemu o tym nie opowiedziałaś? Skąd mają się widzowie dowiedzieć? Pracowałaś nad czymś innym, żeby tu w ogóle się otworzyć, ale...
Ej, wyjebią się. Ej, właśnie, to by była drama, jakby wyjebali jedną siostrę.
Ale myślę, że to odpowiedni moment, żeby pójść krok dalej i skoro to otwarcie już masz na jakimś poziomie, to technicznie też musisz siebie troszeczkę podszkolić, nie? Wiesz.
Masz daleką drogę przed sobą, ale postanowiłaś się z nią zmierzyć. Nie poddałaś się. Według mnie ciągle może się to udać. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Oliwier, dawaj do nas. Adaś miał ten komfort, że był tylko dzisiaj, ale wczoraj stała się też jedna kiepska.
Ale ten chłopak w ogóle to najlepsze wrażenie zrobił w pierwszym odcinku, a później to jest taki już, że okej, dalej nie jest najgorszy, ale już tak po pierwszym odcinku się wydawało, że to będzie taki lider, że najbardziej będzie robił ten content w tych odcinkach i tak jakoś...
Rzecz.
Jakby większe oczekiwania chyba miałem po pierwszym odcinku co do niego.
Influencerski red flag.
Bardzo kiepska.
Co ciekawe, dokładnie rano mówiłem wam, żeby tego nie robić. Czyli żeby nie wykorzystywać osób trzecich do swoich jakby celów, podczas gdy oni tego nie chcą, do filmu. I to zrobiłeś?
Z całkowitym brakiem szacunku do tej dziewczyny, kobiety, nie można takich rzeczy robić. To jest w ogóle coś, za co rynek nienawidzi tej branży.
Tak, i to jest coś, na co są ludzie bardzo przewrażliwieni, tym bardziej.
Ojej, on po prostu wtedy co chciał zniżkę, tak? Uważam, że zrobił to, nie zrobił tego jakoś kurwa chyba z ukrycia, ani z tego, że ta pani była jakaś zła na to. Skipnąłeś to na początku, jak do facetki się dobierał? Nie. To ja nie wiem, może dalej coś było, ale przewinąłeś ten moment, no to powiedzcie mi, kiedy było, że on się co? No on z jakąś babeczką gadał, w sensie, żeby mu dała zniżkę, to kojarzę. Ale czy jeszcze dalej coś było?
Człowieku, ale mi się podoba.
Znaleźliśmy mega dużo rzeczy, ale trochę jest tutaj utrudnienie, bo te rzeczy wcale nie są aż...
Kupić proszę, od pani tak dla mnie, tylko jedną. Tą do bucików. Urodziny niedawno miałem, naprawdę.
No ale jaką ty chcesz zniżkę, jak ta koszula jest na wagę?
No to w gratisie do bucików.
Wylosowałam, że muszę założyć sobie wąs.
To tylko tyle, czy jeszcze coś było? Mówicie 12:41? No to nie, już pierdolenie się wasze typowe zaczyna czatowskie, zaraz bany polecą.
Po wszystkim.
Muszę się dowiedzieć, czy weźmiemy tą koszulę w gratisie. Czyli po ile?
Po wszystkim.
Dobra, dziękuję.
Zobaczysz se na paragon.
Dobrze, że mamy taką kochaną panią tutaj, Piw Paw.
No, proszę pani, my tu częściej będziemy do pani przychodzić.
Zapraszam.
Ja szczególnie. Może na kawę się umówimy albo na coś, wie pani, gdzieś wyjdziemy.
Wiesz co, ja mam dzieci w twoim wieku.
Czy nie, teraz to już takie odrobinkę za dużo takiego pierdolenia.
Kostek, calm down, kurwa.
Trochę też poddenerwowaliśmy panią, która zdecydowanie o tej porze w sobotę chciała być już w domu.
Wydaliśmy
A, może, wiecie, bo na początku ta pani się cieszyła, a teraz tego fragmentu nie widzieliśmy. Już było widać, że już jej się nie chce że jej się już nie chce z nimi gadać, a on dalej męczył, nie? Czyli to jest taki typowy prankster, ale taki z tych nieudanych, że nie wiedzą kiedy. Że będzie męczył dupę i będzie męczył i męczył i męczył i męczył i że dzień dobry, jestem Bubsman, <laughs> dzień dobry.
za dużo. Piw paw.
Nie można.
Dużo za dużo. Została nam niecała stówka.
Nie można.
Nie moim.
No dobra, ale tutaj zobaczymy. Bo pranksterzy mają wyczucie. Brzoza TV, jeszcze raz. Zobaczmy, co dalej tam. Co to oglądaliśmy, tak?
No. Miałem się spotkać ostatnio z dziewczyną normalnie i kurczę, ale przez tą stulejkę się wstydzę i ona była gotowa i tak dalej. No chętna była laska na mnie, ale co ja ze stulejką do niej pójdę, no
Jak ktoś nie wie, co to jest stulejka.
O kim? Szanowni Państwo, ja nie znam tego stulejki, a co sądzę? Nie wiem, co powiedzieć. Jest dobrym człowiekiem. Chcę się poznać, jak coś takiego, kim on jest i tak dalej.
WL0B witam pana prezydenta.
chłopie. No ale to w ogóle, wiesz, to jest inny penis, jak się ma stulejkę, no człowieku, no co ty, nie, no to sobie wpisz w internecie stulejka u faceta, no nigdy nie miałeś?
Tak zawalona tłuszczem.
Niby to masz
A, mówię, kurwa, co to za dźwięki? A to tutaj. <laughs> Mówię, co jest grane? Że taki montaż? Ale nie.
we wannie ciepła woda i masz tam ruszać góra, dół, żeby to tam zeszło jakoś, ale no to jest taki mały, no tak, no taki wiesz, no brzydko to wygląda, chłopie.
Ja pierdolę.
A ja się wstydzę, nie no, do lekarza to ja na pewno nie, bo ja się wstydzę, chłopie. Człowieku, to ty nie wiesz, co to jest stulejka, to sobie wpisz, no to jest problem u faceta, no kurde bela.
Ale to ten, już bez sensu, bo on widzi, że jest nagrywany, więc wie, że to prank, więc on mówi, nie.
No.
A może nie widzi, ale takie.
Panie, no kobieta mnie zostawiła, bo mam małego ptaka.
No panie, no i nie chce ze mną gadać. Dzisiaj w nocy pani się spotkaliśmy wieczorem na imprezie, ją wziąłem na chatę, a ona...
Dobra, a zobaczmy, czy Lukas TV trochę się poprawił. <laughs> Zostaniesz moją walentynką. O nie, zobacz na mojego ogórka. <laughs>
Siemanko, przed wami kolejny odcinek z wyzwaniami. Jeżeli chcesz, żebym zrobił twoje wyzwanie, to napisz je w komentarzu pod filmem. A jak tylko zobaczycie odcinek, to wpadajcie na mój drugi kanał, gdzie jest już dostępna moja nowa piosenka. Link do niej jest w opisie pod filmem i w planie.
O kurwa. <laughs> Tego się nie spodziewałem. O, Lukas Kiełbasa. Kiedyś na wspaniałych wywiadach prowadziła wywiady Kasix i ona zakazała wrzucać taki wywiad właśnie o kiełbasie, bo nie spodobała jej się kiełbasa właśnie od Łukasza, bo on coś taki żart powiedział o kiełbasie na High League'u i ona tam właśnie mu gadała, ale później powiedziała, ej, nie wrzucaj tego, bo to chyba takie złe. A nie było wcale złe. No ale tak chciała. Że twierdziła, że ten wywiad jej nie poszedł dobrze, że się jakby trochę pokłócili o tą kiełbasę, ale jak oglądałem, to było okej. Takie tam.
Prawdziwa klasa, to polska kiełbasa, od sasa do lasa, każdy wcina. Podsuszana czy krakowska, konsumuje cała Polska, czy w kosmosie, czy na ziemi, peklujemy. W lodówce na...
Jest taki program Disco Star. On mi się ostatnio na TikToku wyświetla. Jest to program typu dziwnego.
Eratox, numerek.
Proszę uprzejmie.
Wszystkie ręce wyżej. Raz, dwa, trzy i...
A to nie czekamy na aranżację. Czy...
Nie no, oni właśnie a kapela jadą.
Tak?
Tak?
Nie zauważyłeś, że muzyki nie ma.
Zespół muzyczny Exo!
Lecimy!
Oj, są prześliczna, wymarzona. Daj mi numerek, a się przekonasz.
To ja pójdę do piwnicy.
Jaki to ze mnie jest artysta. Ja potrafię komplementami tryskać.
Panowie przygotowaliście dla nas co?
Akcent przez co oczy zielone.
Proszę uprzejmie.
<laughs> To fajnie.
Zwróć uwagę, jak na pianinie gra.
Na pianinie, kurwa, jak to keyboard. <laughs>
Nie mogę jeść, nie mogę spać. Jak do tego doszło, nie wiem. Miłość o sobie dała znać.
Historia zatoczyła koło.
Co poradzić mogę na to, że miłość przyszła właśnie dziś.
To nawet ósemkę, nie tylko koło.
Przyjechałem zaśpiewać piosenkę już chyba zapomnianą, Jolka Jolka zespołu Classic.
Bardzo proszę.
Z tą dziewczyną chcę poznawać życie. Do tych chwil powracam często skrycie. Chcę ją mieć jak marzenie. Uśmiech choć mi dzisiaj daj na pocieszenie. Kiedy ją
Według mnie lepszy od połowy tych disco polowców.
poznałem tak przypadkiem, uśmiechała do mnie się ukradkiem. Czuję ją
Szaza zakochana. Za moich czasów takich młodych, jak jeszcze na Polsacie leciał program Disco Relax, to tam Antoś Szprycha <laughs> występował, to właśnie to był czas, że Szaza się uważał za taka, a, to jest dobra. <laughs>
i widzę stale. Jedna druga nocka i już jest wspaniale. Jolka, Jolka to dziewczyna, tylko ona jedna i jedyna.
A to chyba jako dziecko nawet miałem taką rozkminę w kościele, bo w kościele w głowie, w myślach, nie? Nuciłem sobie piosenkę, ale jak ona miała? Cza, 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 coś takiego Szaza miała. Cza, cza, cza. Szaza, cza, cza. Nie wiem. Coś takiego miała. Jak to się nazywało? Cza, cza, cza. Baja Bongo Hej? A, <laughs> jest.
Was
Dobra. Nie wiem, w którym momencie przerwaliśmy. Tego nie było jeszcze. Była na pewno siostra Buczek. A, on rozrabiał coś na imprezie, to też był. Dobra.
Do tego występu swojego, to tam znowu byłaś najbardziej aktywną osobą. Czyli z mojej perspektywy ty sobie bardzo dobrze radzisz, ale jako ta osoba, która działa z backstage'u.
47,25 byłem na pewno nie. A może i tak. A tak, bo ten chłopak był.
Dokładnie rano mówiłem wam, żeby tego nie robić. Czyli żeby nie wykorzystywać osób trzecich do swoich jakby celów, podczas gdy oni tego nie chcą, do filmu.
I to zrobiłeś?
Z całkowitym brakiem szacunku do tej dziewczyny, kobiety, nie można takich rzeczy robić. To jest w ogóle coś, za co rynek nienawidzi tej branży.
Tak, i to jest coś, na co są ludzie bardzo przewrażliwieni, tym bardziej po akcjach, które miały miejsce też jakoś nie bardzo dawno temu.
No, zdaję sobie sprawę z tego, co zrobiłem, zagalopowałem
O jakie akcje im chodzi? Jaka ostatnio była drama, że ktoś wykorzystał jakiś... Była ostatnio jakaś drama, że... No to na pewno miał ten Czarek z Teamu X. Ale tak dalej? No.
się troszkę. Uważam, że no było to mega słabe. Jedna z gorszych sytuacji w tym programie, które niestety zrobiłem.
To tak jest, on musi wybierać, która była gorsza, rozumiesz?
<laughs> Okej, dobra, rozumiem.
Już raz wyleciał.
Czyli jesteś hulta jednak.
Nie masz hamulcy.
<laughs> Ale ty sobie zdajesz z tego sprawę, tak?
Tak, no ja sobie zdaję z tego sprawę i faktycznie staram się, jak mogę, codziennie nad tym pracować, analizować to sobie wieczorami i układać to sobie w głowie, co mówicie do mnie.
Okej.
Kurde, Oliwier, jest, no dajesz się do tego, nie? Śmiesznie, dzisiaj tak samo, śmiesznie pod content, fajnie.
Łatwo ci to przychodzi.
Dobrze to działa, tylko wiesz, ja ci się boję tego powiedzieć, dosłownie ci się boję tego powiedzieć, żebyś tego nie spierdolił po
No tak jest.
Jako okej, uspokój się z tymi donatami, bo najebałeś się może, wysłałeś 500 zł, otrzeźwiejesz i będziesz kurwa płakał, nie? Idź się połóż spać. No to wiesz, czasem w życiu tak bywa, nie? Się człowiek najebie, mówi, a wyślę temu, wyślę 500 zł temu streamerowi, a później kurwa wstajesz rano i o. <laughs> Więc się zastanów, nie? <laughs> No chyba, że jesteś, bo dużo mi wysyłasz, nie? I pytanie, czy to wiesz, czy to dobrze, nie? Zastanów się. Czy ciebie na to stać, bo ja jestem niewdzięcznik. Pamiętaj, że jestem niewdzięcznik. Jak przyjdziesz kiedyś do jakiejś i weźmiesz, to ja byłem tym, co ci wysłał 500 złotych. No, <laughs> okej. <clears throat> No, tak bywa.
prostu, no.
Ludzie lubią takie osoby jak ty. Jesteś też charakterystyczny. Masz sobie...
No już mu tak nie mów, no.
A dobra, tak, przesadziłem. Nie jesteś, jesteś słaby.
Jest okej, no.
Dużo pokory, dużo pokory.
Powiedz mu, że buty ma fajne.
Tak, pokora.
Oliwier, dużo pokory.
Dziękujemy ci.
Może będziesz miał okazję pokazać nam w Hiszpanii. Dzięki.
Dziękuję.
Czyli wzięli go wszystko, okej. Oni go coś tak tyrają, tego chłopaka.
Moi drodzy, Razem z nami do drugiej edycji programu Twoje 5 minut do Hiszpanii pojedzie Julita, Oliwier,
Dobrze, błogosławię ci jamnika. Tiago. Błogosławię, ale żadnych błogosławieństw już dziś. Proszę nie prosić. Tutaj akurat wycięli jaja psu, więc pobłogosławiłem.
Michał i Karolina.
Nie rozumiem, co tu się stało. Witamy wśród wilków spontanicznie. Au, że nikt nie odpadł, czy co? Bo tu są zagrożeni, tak, czy nie?
Michał i Karolina. Oliwier, Michał
Nic nie rozumiem.
i Karolina.
Dobrze. Jako Okaju. Idź spać, dobranoc. <laughs> Najbardziej niewdzięczny streamer. Wysyłają mu 200 zł. On każe wypierdalać ze streama. <laughs> Odjebało temu Wardędze od pieniędzy. <laughs> On każe spać. Widzą.
Ale że Michał się dostał.
<laughs> Ale to dla dobra tego widza, nie?
Dobra. Tak, tak, Budda, wszystko się udało.
Mega się cieszę.
W drugim etapie programu Twoje 5 minut mamy ograniczoną ilość miejsc. W związku z tym zapraszamy grupę zagrożoną. Kasia, Łukasz, Natalia i Olek.
Od Olka zacznę. Olek, straszna tendencja zniżkowa. Jeszcze dodatkowo najprostsza rzecz do
Celinka, weźmiemy sobie twoją opinię do serca. Przemyślę ją.
zrobienia, czyli wzięcie sobie mnie, a ty powiedziałeś może dwa teksty, może dałem ci je na talerzu. Zastanawiam się, czy gdybyś wyglądał inaczej, gdybyś inaczej gestykulował, to czy nadal byłbyś w programie? I czy nie trzymamy cię tylko przez pryzmat tego tutaj?
Okej. To znaczy ja się zgodzę z wujkiem dzisiaj, ponieważ faktycznie widziałem, że byłeś mega przygaśnięty. Tak jak Łuki sam przyszedł i ci pomógł z tekstami i sam ci, tak jak powiedział,
Przygaśnięty, tak się mówi, czy przygaszony? Zwracam uwagę na to, bo go chwalił Friz bardzo, że pięknie tu wszystko tralala. Tak się mówi? Może się tak mówi.
dał to wszystko na talerzu. Tak samo Łukasz, który na próbach próbował ciebie parodiować, ewidentnie mu czegoś brakowało, jakby szukał w tobie pomocy i nawet sam ciebie spytałem, czy nie w stanie
No bo zobaczcie, tutaj jest badyl. Badyl. I tak.
Teraz się pali, nie? Można powiedzieć. Jak go zgaszę, to będzie przygaszony. A, nie widzicie, kurwa. Teraz jest przygaszony. Ale na przykład przygaśnięty, to bym powiedział, że to jest takie stadium przejściowe. Że takie, że jeszcze, o, już jest przygaśnięty i teraz jest przygaszony już. Może coś takiego chodziło. Że jeszcze chłopa nie skreślają, ale musi się trzymać na baczności.
Jeśli nie pokażesz Łukaszowi tych twoich właśnie takich ruchów, tego wszystkiego, to powiedziałeś, że to on już wszystko wie, reszta mu powiedziała. Także tak zauważyłem, że taka chęć przy pomocy była dosyć średnia dzisiaj, więc trochę byłem zawiedziony, ponieważ wydawało mi się, że będziesz właśnie taką najciekawszą, tym bardziej, że
Ale rozwiążmy tą zagadkę. Przygaśnięty.
22 zł 22 grosze.
Przygaśnięcie. Przygasły na przykład jest, ale czy przygaśnięty jest? Jest dopuszczalne w grach. Widzicie? Mówiłem wam, że może takie coś istnieć. Przygaśnięty. Przygaśnięty. Co to znaczy? Co to jest przygaśnięty? E-definicję.